Dzień dobry, omówimy dzisiaj eksploracyjną analizę danych, czyli zaczniemy od przeczytania rozdziału z książki 100 stron GIS. Jeżeli pójdziemy tutaj, mamy eksploracyjną analizę danych, to jest rozdział 4.2. Proszę zacząć od przeczytania tego rozdziału, zapoznanie się z tym i następnie przejdziemy do pytań. Zrealizujemy szereg zadań, które są związane z tym rozdziałem. I naszym pierwszym zadaniem będzie wykonanie warstwy punktów pomiarowych na Zatoce Gdańskiej z zbioru danych temperatura zasolenia 81,99. To, co jest, może sobie obejrzymy tę warstwę. Ta warstwa jest w geobazie Ocean ZG2. Jeżeli ją znajdziemy i sobie ją tutaj wyświetlimy, to proszę zwrócić uwagę, że te dane wyświetliły nam się w układzie współrzędnych geograficznych. To znaczy, że nasz zbiór danych ma współrzędne geograficzne. OK, to jest raz. Dwa, możemy sobie dodać obrys Zatoki Gdańskiej. No i żeby to widok tej mapy nie był taki dziwny, możemy zmienić sobie układ współrzędnych na naszej mapie, tutaj na Properties, Coordinate System. Zmienię sobie na ten układ tutaj związany z warstwą obrys Zatoki Gdańskiej. No i teraz mamy to już bardziej normalnie. Może zmienię sobie tylko tutaj kolor, bo bardziej naturalnym kolorem będzie może oto. O, mamy te punkty. Teraz jeżeli ja sobie założę, że zobaczymy przede wszystkim, jak wygląda tabela atrybutowa naszej warstwy. Zobaczymy tabelę atrybutową i w tabeli atrybutowej sobie ją tutaj przesunę. W tej tabeli atrybutowej, proszę zwrócić uwagę, mamy rezultaty pomiarów na Zatoce Gdańskiej od 81 do 99 roku.
Sobie tutaj może wrócę do początku. I mamy tak, mamy pole czas, kiedy to zostało wykonane, mamy temperaturę i zasolenie, mamy oprócz czasu ten czas przedstawiony jako rok, to jest wasz double, miesiąc, double, dzień, double, długość i szerokość, czyli w jakim punkcie to zostało zrobione. Mamy rejon. Te rejony będą tutaj się różnie nazywały. ZG oznacza po prostu Zatokę Gdańską, ale oprócz tego będziemy mieli Zatokę Pucką wewnętrzną i Zatokę Pucką zewnętrzną. Mamy numer punktu i głębokość. To znaczy, że na jednym punkcie może być wykonanych szereg pomiarów na różnych głębokościach i one będą zapisane w oddzielnych rekordach. W rezultacie, jeżeli ja bym zaznaczył sobie dowolny punkt, to tak naprawdę proszę zwrócić uwagę, że jeżeli przejdę do tabeli atrybutowej, zobaczę, że zostało zaznaczonych 522 rekordy. To znaczy wszystkie pomiary, które zostały wykonane na tym punkcie, na różnych głębokościach, one po prostu leżą pod sobą. Ok. W związku z tym naszym zadaniem będzie wykonanie takiej warstwy, że będziemy mieli w każdym punkcie pomiarowym jeden punkt z jego numerem, a dodatkowo powinniśmy posiadać także takie pola jak maksymalna głębokość tego punktu i wreszcie liczba rejsów. Co to oznacza, co ja rozumiem przez liczbę rejsów? No, jeżeli ja po prostu płynę na dany punkt i wykonuję na nim szereg pomiarów, to jest jeden rejs. W ramach tych pomiarów wykonuję pomiar na powierzchni, który zwykle jest opisany jako 0. Czyli na jednym rejsie jest wykonany jeden pomiar na głębokości 0. I przyjmujemy, że nasze punkty, które chcemy mieć i na których chcemy pracować, to są takie punkty, na których po pierwsze głębokość maksymalna jest większa od zera, bo mamy też punkty brzegowe, a ich nie będziemy brali pod uwagę, oraz na takim każdym punkcie powinno być więcej rejsów niż 15, czyli więcej razy niż 15 został wykonany pomiar na głębokości 0 metrów. No i teraz przejdziemy tutaj i taką warstwę sobie zrobimy. Czyli w jaki sposób my będziemy postępowali?
No, wrócę tutaj, sprawdzę, że clear jest nieaktywne, czyli wszystkie rekordy są dostępne. I zaczniemy od tego, że zrobimy sobie po numerze punktu sumaryzację, czyli ja utworzę taką tabelę, gdzie dla każdego numeru punktu będę miał określone pewne atrybuty, które mnie interesują. W związku z tym pójdziemy sobie tutaj na Summarize i trochę to trwa za pierwszym razem czasami. I mamy tak, temperatura OutTable. OutTable będzie wpisana w naszej geobazie roboczej, może jako punkty pomiarowe 1. Następnie moim case field, czyli polem, według którego będzie wybierane podgrupy rekordów, będzie oczywiście numer punktu. Ten numer punktu nam się w tej tabeli pokaże, a dodatkowo musimy mieć następujące wartości. Po pierwsze, chciałbym mieć dla każdego punktu jego pole pod tytułem głębokość i tutaj chciałbym mieć wartość maksymalną. No tutaj mam maksymalną. Czyli będę miał dla każdego punktu głębokość maksymalną. Dla każdego punktu będę też potrzebował mieć jego położenie, żeby potem utworzyć z niego warstwę punktową, bo wynikiem działania Summary Statistics będzie tabela. W związku z tym wybieramy sobie długość i tutaj nie ma większego znaczenia, jaką wartość wybierzemy. Mogę sobie wybrać wartość średnią i szerokość, warstwę średnią, ale również mógłbym wybrać wartość minimalną lub wartość maksymalną. I to chyba mi na razie wystarczy. W związku z tym damy run.
I została utworzona tabela punkty pomiarowe 1. Zobaczymy sobie, jak ona wygląda. Ona wygląda w ten sposób, prawda, że ja mam numer punktu, mam ile było tych punktów. To jest takie pole, które zawsze otrzymamy. Mamy maksymalną głębokość na danej stacji, jaka była zmierzona i wreszcie mamy tą minimalną długość i minimalną szerokość. Jeżeli mamy tą tabelę, to właściwie potrzebuję jeszcze jednej informacji do niej, a mianowicie potrzebuję informacji na temat liczby rejsów. Tą liczbę rejsów mogę dostać w taki sposób, że przefiltruję tą moją tabelę, żeby brać pod uwagę tylko i wyłącznie rekordy, które mają głębokość 0 i następnie sprawdzę, ile razy to 0, pomiar na 0 był wykonany na danej stacji. Czyli w tym celu idziemy do Select by Attribute i określamy sobie tutaj nowy wybór i zaznaczę tylko te rekordy, które w polu głębokość, to oczywiście nie mam punkty pomiarowe, tutaj tylko temperatura zasolenia, tak? I zaznaczę sobie w tym miejscu New Selection, gdzie głębokość jest equal to 0 run. W ten sposób zaznaczyłem tutaj w mojej tabeli tylko i wyłącznie pomiary wykonane na głębokości 0. I teraz zrobię sobie drugie punkty pomiarowe. To będzie numer punktu, drugą sumaryzację. Czyli robimy sumaryzację. Tym razem ta summary statistic <clears throat> będzie dotyczyła tylko i wyłącznie liczby rekordów dla każdego punktu. Ta operacja będzie wykonana tylko i wyłącznie dla rekordów zaznaczonych. Napiszemy sobie punkty pomiar 2. No i tutaj będzie pole jakieś musi być. Niech to będzie na przykład pole z głębokością. A tutaj nie będzie suma, ale będzie count. Tutaj musimy za każdym razem wstawić jakieś pole.
<clears throat> OK. No i tutaj mam numer punktu. Jeżeli teraz zrobię run, to proszę zwrócić uwagę, że jeżeli teraz sobie tutaj zrobimy sobie clear i tutaj jeżeli to sobie wyświetlę open, to zobaczę, że mam po prostu numer punktu i no, zarówno count i frequency będzie takie same, ale w każdym razie to oznacza liczbę tych pomiarów, czyli widzę, że na szeregu stacjach był 1, 2, 3, 4 pomiary, a dla mnie zaczynają się ważne te stacje i te punkty pomiarowe, gdzie liczba rejsów była co najmniej 15. I teraz ja bym chciał to pole pod tytułem na przykład count, głębokość, dołączyć do tej tabeli. Mogę to zrobić za pomocą join field, wykorzystując fakt, że mamy w obu tabelach identyczne pole pod tytułem numer punktu. Tu mam numer punktu. Jak sobie przejdę tutaj, też mam numer punktu. W związku z tym idziemy na Analysis, idziemy na Tools, wybieram Join Field, mamy Join Field. Mamy Join Field, Input Table, czyli to jest tabela, do której chcę dołączyć pole. To będzie punkty pomiarowe 1. Input Join Field, które dołączam, to jest numer punktu. Join Table, punkty pomiarowe 2. Output Join Field to jest numer punktu. Tutaj muszą mieć te same wartości, które stanowią klucz umożliwiający połączenie mi tych dwóch tablic. No i chcę dołączyć pole pod tytułem count głębokość. Jeżeli damy tutaj run, to zobaczę, że na moje punkty pomiarowe 1 została dodana maksymalna głębokość. No i teraz możemy sobie tutaj zrobić porządek. <clears throat> Porządek będzie polegał przede wszystkim na tym, że wyrzucimy sobie wszystkie te rekordy, gdzie mamy, no to nie tutaj miało być, dobrze, wszystkie rekordy, gdzie jest mniej od 15, czyli pójdę tutaj sobie do tego i zaznaczę te rekordy i je po prostu usuniemy. Usunęliśmy te rekordy. Teraz, jeżeli je usunęliśmy w trybie edycyjnym, powinienem pójść na edyt, sobie to zapisać. No i teraz właściwie sprawdzę jeszcze tą maksymalną głębokość. Przypominam, że ona nie może być 0.
No i mamy tutaj maksymalną głębokość 0 dla szeregu punktów i te stacje też sobie usuniemy z tą maksymalną głębokością 0, czyli pójdziemy tutaj na delete, save. O, zostało mi 70 punktów. Zostało mi 70 punktów i na tych 70 punktach będę wykonywał swoje analizy. I tu zrobimy po kolei. Te punkty mamy wymienione. OK. Teraz zamienimy sobie tą tabelę na warstwę punktów za pomocą Display XY Data to się robi. Czyli że ja tutaj pójdę na i Display XY Data, mam moje punkty. Teraz to zrobimy, że to będą już punkty pomiarowe GCS, czyli Geographic Coordinate System, pole X. Punkty, nie, to nie dwa, tylko punkty pomiarowe, przepraszam, 1. Punkty pomiarowe 1. Tutaj będziemy mieli X, czyli średnią długość, Y, czyli średnią szerokość i mamy układ współrzędnych geograficznych. Dajemy R. No i w rezultacie otrzymaliśmy punkty pomiarowe GCS. Jeżeli je sobie wyświetlimy na mapie, to mamy <clears throat> te punkty. I to są nasze punkty pomiarowe, ale one są w układzie GCS. My sobie jeszcze je zapiszemy w układzie pomiarowym UTM. Najprościej to będzie zrobić w ten sposób, że pójdziemy je tutaj po prostu wyeksportujemy. Tutaj będziemy mieli teraz punkty pomiarowe OK i tu sobie wpiszemy punkty pomiarowe UTM. OK. No i jedyne, co musimy zrobić, to zmienić ten układ współrzędnych i my możemy zmienić go tutaj w environment. Czyli pójdę tutaj i po prostu będę chciał, żeby to był układ obrysu Zatoki Gdańskiej, czyli 34 T, UTM. No i teraz jeżeli damy run, to dostaniemy taką warstwę punktów i jeżeli potem ja sobie tutaj sprawdzę properties i sprawdzę sobie tutaj source i tutaj sprawdzę referencję danych, to mam, że układ współrzędnych to jest UTM 34N. I to jest OK. Obejrzymy sobie tabelę atrybutową naszych punktów. Ona wygląda w ten sposób, prawda? Mamy numer punktu i to jest OK. Mamy frequency. To frequency nie ma wielkiego znaczenia, to jest ile w ogóle pomiarów zostało wykonanych na punkcie. No to właściwie mi to nie jest potrzebne, czyli tutaj sobie możemy zrobić delete. To usunę. Maksymalna głębokość jest oczywiście mi potrzebna. Ta długość i szerokość też już nie jest potrzebna. Ta kant głębokość jest troszeczkę myląca, dlatego że ja bym wolał tutaj mieć informację na temat liczby rejsów. Ja mógłbym co prawda zmienić tutaj sobie alias tego pola, ale po prostu dodam nowe pole i nazwę go rejsy. Będzie to pole typu long. Tutaj, jeżeli wprowadzam pole, muszę kliknąć tą dyskietkę, żeby to uległo zapisaniu. W tej chwili ono już jest zapisane. I teraz, żeby przenieść tą wartość z tego miejsca tutaj, najlepiej jest wykonać Calculate Field. Klikamy tutaj i wpisujemy po prostu tutaj pole, z którego chcemy pobrać wartość do pola rejsy. W tym przypadku to będzie to pole. Klikam tutaj dwukrotnie, pokazuje mi się wartość w wykrzyknikach, daję run.
Mamy to i to pole możemy sobie usunąć. Czyli tutaj możemy dać po prostu delete. Jest. O! I tak to wygląda. Jeżeli ja tutaj wykonuję jakieś operacje, jak calculate field na przykład, to wtedy już <clears throat> nie trzeba niczego zapisywać. Jest to zapisane od razu. Jeżeli spojrzę na to moje zadanie pierwsze, widzę, że tutaj mam jeszcze pytania. Na jakich punktach wykonano najwięcej pomiarów rejsów? I to możemy sobie zrobić za pomocą symbolizacji, czyli jeżeli ja pójdę tutaj sobie na mapę, to w tej chwili te wszystkie punkty są identyczne. Ale jeżeli ja przejdę na Symbology i nie będę chciał mieć single symbol, ale dostanę szereg opcji. I my sobie wybierzemy Graduate Symbol. No i tutaj mam nie od numeru punktu, od jakiego pola chciałbym to robić, no od liczby rejsów. No i w ten sposób mam tutaj, właściwie to już jest wykonane rejsy od liczby rejsów. Mam to zrobione i przedstawione. Mogę sobie obok napisać numer punktu. Jeżeli pójdę tutaj i włączę sobie label, to on mi tutaj napisze <clears throat> to, co uważa za numer punktu. Jeżeli by tego nie zinterpretował poprawnie, powinienem wejść na label properties. No i tutaj mam numer punktu, a wielkość tego kółka określa nam liczbę tych rejsów. Jeżeli kliknę sobie tutaj, to otrzymam na przykład, że jest to numer punktu 122 i było 92 rejsy wykonane, czyli 92 razy zostało zrobiony pomiar na zerze. Ok. Oprócz tego chciałbym także zobaczyć, wykonać histogram maksymalnej głębokości punktów i zinterpretować ten histogram, zobaczyć, jak on się rozkłada w przestrzeni. I tu jest pytanie o liczbę lokalnych maksimum. W jaki sposób możemy wykonać histogram? No, histogram możemy wykonać w ten sposób, że może pokażę dwa sposoby. Ten pierwszy sposób, najprostszy i najczęściej go wykonujemy, to idziemy na naszą tabelę atrybutową naszych punktów, na maksymalną głębokość, prawy klawisz i naciskamy Statistics. Otrzymamy panel podstawowych statystyk, ale oprócz tego otrzymujemy także histogram. Ten panel tutaj jest w tym miejscu, ja go sobie troszeczkę poszerzę.
I zobaczymy, że mogę tutaj szereg rzeczy zmienić. Mam tutaj także opis podstawowych statystyk, także ja tu sobie mogę także zrobić niespecjalnie sens ma tutaj pokazanie rozkładu normalnego, że to nie za bardzo ten rozkład ma charakter normalny. I oprócz tego, jeżeli chodzi o lokalne maksima, mogę sobie tutaj zmienić liczbę tych słupków, w które są zliczane te wartości i widzę, że praktycznie zawsze mam takie dwa istotne maksima. Pierwszy to są punkty płytkie do 25 metrów, potem jest troszeczkę mniej w zakresie 25-34 i wtedy mam dosyć dużą liczbę punktów, których głębokość mieści się pomiędzy 33 i 41 metrów. No i taką mniejszą jeszcze grupę punktów głębszych. Czyli ewidentnie histogram ma szereg minimów lokalnych. Gdybym ja to chciał zinterpretować sobie, może ja tu sobie, chciałbym to sobie zinterpretować, no to wtedy poszedłem do mapy i może poszedł, tu ja sobie to zamknę, tu sobie wejdę na katalog, no i tu na przykład nałożyłbym sobie izobaty. Wtedy bym zobaczył, że rzeczywiście istnieje taka sytuacja, że ja mam wyraźny taki próg w tych izobatach, dzięki temu to jest ten próg takiego przejścia, czyli mam obszary to troszeczkę płytsze i obszary troszeczkę głębsze. Także na podstawie wizualizacji i symbolizacji moich danych ja mogę wysuwać różnego rodzaju wnioski o moim podstawowym zbiorze danych. W każdym razie należy się z nim zapoznać. Może sobie to na razie te izobaty wyłączymy. Tu oczywiście ja mogę zmieniać zawsze symbol, czy ja mogę sobie pójść tutaj na symbolizację, tym razem symbolizujemy izobaty i na przykład mogę chcieć, żeby one były nie takie ostre, a na przykład 0,2, 0,2, Enter i Apply i one będą dużo takie bardzo, bardzo subtelne i wtedy ten rysunek staje się często bardziej czytelny. Ok, idziemy dalej i przejdziemy do zadania drugiego. Zadanie drugie polega na tym, że mamy porównać temperaturę w powierzchniowej warstwie wody od 0 do 5 metrów na obszarze Zatoki Puckiej wewnętrznej i zewnętrznej w okresie zimy, to ma być styczeń, marzec i lata czerwiec, sierpień.
W jaki sposób my możemy to zrobić? Czyli ja chcę eksplorować moje dane. Co to znaczy? To znaczy, że ja chcę analizować je, badać, wykorzystując różnego rodzaju wykresy i różnego rodzaju wizualizacje. W tym celu przede wszystkim musimy mieć dane, które dotyczą tylko i wyłącznie tych warunków. Istnieje pole odnośnie z obszarem zatoki, to będzie, tutaj będziemy mieli ZPW i ZPZ. Warstwa wody ma być 0,5 metra i mamy styczeń, marzec, czyli to są miesiące 1, 2, 3 i mamy czerwiec, sierpień, czyli mamy 6, 7 i 6, 7 i 8.